Real Madryt zremisował z Elche w La Lidze dwa do dwóch po, wydaje mi się, że bardzo ciekawym spotkaniu. Tyle tylko, że spotkaniu ciekawym dla neutralnych kibiców, bo działo się w tej konfrontacji naprawdę bardzo dużo, ale to niekoniecznie znaczy, że Real był jakiś bardzo dobry. Przed tym meczem miałem takie poczucie, że patrząc na formę królewskich i patrząc też na formę Elche, można pomyśleć, że tutaj niekoniecznie Real musi wygrać. Elche jeszcze u siebie z nikim nie przegrało w tym sezonie. Nic się nie zmieniło po tym meczu w tym kontekście. Elche gra całkiem ciekawą piłkę i Beniaminek jest całkiem, no, dobrze przygotowany do tych rozgrywek. No tyle tylko, że patrząc na ten mecz, uderzało to, jak bardzo królewscy mieli problem z tym, żeby się spiąć. Trudno też mówić, żeby bramki królewskich padały po jakichś przemyślanych akcjach, bo to tam mimo wszystko dużo chaosu w tym wszystkim było. Jasne, jest wartość w tym, żeby umieć mm, wyprodukować chaos, a potem z niego skorzystać, ale na pewno nie można mówić o tym, że jakaś wielka myśl za tym wszystkim była. Myśl była przy innych sytuacjach. Szkoda, że Kylian Mbappé nie był w lepszej formie strzeleckiej dzisiaj. Znowu swoją drogą, warto się nad tym zastanowić. To jest jedno, a z drugiej strony to kolejny mecz, e, mam takie wrażenie i już coraz bardziej mam przekonanie, że Real przede wszystkim fizycznie leży. Bo wydaje mi się, że z braku sił wynika to, że Blancos stracili gdzieś zupełnie tę pasję i tę energię w próbach odbierania rywalowi piłki na jego własnej połowie. Tego było bardzo dużo we wcześniejszej części tego sezonu. Teraz no ze świecą tego szukać. Nie wiem, może piłkarze nie są przekonani do tego, co im Xabi mówi, żeby robili, ale no takie są po prostu fakty. Wydaje mi się, że mimo wszystko coś tam dobrego można o Trencie akurat dzisiaj powiedzieć, bo to był piłkarz, który całkiem nieźle dośrodkowywał. Myślę, że miał dosyć sporo fajnego udziału z przodu. Z tyłu wiadomo, dał się parę razy ograć. Wydaje mi się, że przy bramce, która dała pierwsze prowadzenie Elche, akurat za dużo więcej zrobić nie mógł, ale co do zasady, to jednak Anglikowi na plus bym ten mecz zaliczył. No tyle tylko, że drużyna nie potrafi jeszcze z kimś takim na prawej obronie grać. I ta asekuracja działała licho. Elche Real dwa do dwóch. Real jest liderem. Hurra!